Witam Was wszystkich. Dzisiaj Wam opowiemy trochę o naszej największej renowacji, którą ostatnio skończyliśmy. Przyjechał do nas kamper. Właściciele powiedzieli, że mają problem z cieknącym oknem w alkowie. Jak okazało się po szybkich oględzinach, większość ścian jest przemoknięta i wilgotna. No i w tym momencie okazało się, że prawdopodobnie będzie to dosyć kosztowna naprawa, ale tak naprawdę nie wiemy, co nas czeka po rozebraniu blachy. Więc po ustaleniu wstępnych szczegółów zaczęliśmy rozbierać wszystko po kolei. Jak się okazało, wszystkie wzmocnienia, listwy, wszystko jak widzicie na załączonych zdjęciach jest przemoczone i zbutwiałe, tutaj szczególnie. Pewnie padną za chwilę pytania, jak to możliwe, że z alkowy cieknące okno załatwiło cały samochód. Jest to efekt wieloletnich szkód. Woda powoli przedostawała się od alkowy aż po sam tył. Przy rozbiórce bardzo szybko okazało się, że będzie cały kamper do roboty. Zostaje tylko szoferka, cała podłoga, wszystkie ściany i dach jest do remontu. Wszystko zalane, zbutwiałe, no niestety nie nadawało się nic do uratowania. Jak oczyściliśmy cały pojazd z wszystkich ścian, wszystkich zbutwiałych elementów drewnianych, podwozie zostało zakonserwowane i przygotowane do budowy nowych ścian. Najpierw oczywiście zaczęliśmy od podłogi naszego pojazdu. Jak widzicie, cała zrobiona nowa podłoga przez nas. Dostała nową wykładzinę wybraną przez klientów. No i powoli zaczęliśmy ustawiać meble, wszystko dopasowywać. Tak naprawdę jedynym elementem, który został, to były meble, które były w najlepszym stanie z całego pojazdu. Oczywiście cała elektryka, wszystkie połączenia, kable, rury z wody, wszystko było nowe, cała instalacja gazowa, oczywiście ogrzewanie, wszystko było sprawdzone, na nowo zrobione, to co wymagało renowacji, jak najbardziej zrobiliśmy, żeby było bezpiecznie i właściciele mogli się cieszyć przez długie lata kamperem. A czy w tym kamperze jest łazienka? Tak. Tutaj jest efekt przed, zalana oczywiście, a tutaj jest po. Wszystkie silikony nowe, brodzik naprawiony, to co wymagało zostało odświeżone, pomalowane. No, można się poczuć naprawdę jak w hotelu.
Powoli zbliżamy się do końca. Tutaj, jak możecie zobaczyć, już mamy wszystko zrobione. Meble na swoim miejscu, sufit, wszystko pięknie, elegancko poskładane, posprawdzane. No i czekamy na odbiór przez właścicieli. Przygotowaliśmy krótki i miły upominek dla właścicieli. No i tak prezentuje się środek. Czekamy, aż przyjadą. Pogoda nam również dopisywała. Tutaj prezentujemy wygląd z zewnątrz. Z boku oczywiście wszystkie listwy, wszystkie ściany. To tutaj nasza zasługa. Wszystko było wykonane w naszej firmie. Bardzo nam miło, że wytrwaliście do końca, ciekawiła Was nasza praca. Również zapraszamy do skomentowania, co myślicie o takiej pracy, jak Wam się podoba. No i tutaj otrzymaliśmy zdjęcia od właścicieli, jak było na wyjeździe, mogą w końcu korzystać, zadowoleni w pełni. Tutaj już możecie zobaczyć, jak sobie właściciele okleili we własnym zakresie kampera i korzystają z pięknej pogody. Dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.